Hmm.
Nie wiem.
Stwierdziła, że jest jeszcze luty, ona nie będzie jeździć.
No ja.
Ale malutki jesteś.
Czemu?
O, będzie hałasować.
Jeszcze raz się sąsiad zawziął, no?
No.
Się problem w tym, że paliwo to jest wszędzie. Nie chcę.
To sobie pojeździliśmy.
Ja żeśmy sobie pojeździli.
Ja już się nastawiłam.
O. Nie wiem. No daj kociu, wyzerane jest wszystko.
W sumie to czuć trochę.
Co?
Czuć.
Dobry początek sezonu, nie?
A to już jest sezon?
Jak palisz, to już jest.
Tak? W sumie pogoda idealna dzisiaj.
No. No. Tutaj, bo przybijasz mi piątkę.
Chodź tutaj. Zawsze musi tędy przebiec. Nie.
No.
Jak tam? Na razie widzę tylko twoje dłonie. Mm.
Ja sam tu nic nie widzę.
Tak?
Nie wiem, było dobrze. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Czy kranik został kręcony, czy lak? Czy normalnie już teraz to powinien chociaż pryknąć. No tak, widzę, że lip. No czekaj. Wszędzie narzygane paliwo. Nie chciał kręcić.
Jest odkręcony kranik i wszystko jest w porządku. Zobaczcie, że sadzi normalnie aż, aż tędy. Że spod dekielka szło, to wiedziałem, ale... Także jazdy dzisiaj nie będzie. Ale... <laughs> Ale jaja. Nie, ten zamet z ręki nie odpali.
Ciekawe, co mu się stało.
No, fajny film na niedzielę, nie? Ale żeśmy, oj, żeśmy się, oj, żeśmy się najeździli.
Pełen optymizmu.
Już drugi raz taki, no w kadecie było to samo. Tak samo, bez powodu właściwie zaczął lecieć, nie? A tu nie wiem, o co chodzi. Poracha. No dobra, to co? Fajnie żeśmy, nie? Pojeździli, sezon zaczęty. Dobry początek sezonu, nie? Także nic tylko, nic tylko wprawiać i jeździć, nie?
Bardzo dobrze.
Nie, chyba, wiesz co? Wydaje mi się, że już teraz go na W S, ten, nie na W S K, tylko na jawkę go prze, przesłapujemy i, i będzie dobrze. Wtedy to już w ogóle będziemy pchać. Ciężkie jest życie Jawera. Powiem wam, że jak miałbym tak za każdym razem odpalać jak teraz, z takim samym efektem, to wolałbym nie mieć żadnego jednośladu. Trudno. Tezamet górą. Pozdro.